W domu mam gościa. Jak wlazła przez drzwi? Gość wlazł przez drzwi. I nie wiem, jak się jej pozbyć. No, mysz. No wiadomo, jak mieszkasz na parterze, może nawet do góry mysz wleźć. Ale jak mieszkasz na tym, ja mam mysz. No i, i będę musiała coś z tym zrobić. Gość się rozbzikał na całego. Już zaczęłam stosować, wiecie co? Wzięłam sobie liść laurowy i goździk i, i, i podobno tego oni nie lubią zapachu, więc yy, będę pryskać. Ale pewnie to nic nie da. Jak znam mysz, to musi być trutka, żeby padła. Chyba będę musiała kupić tą trutkę. Hej, dziu, ta ni na na. Ajo. Tak sobie wczoraj kopałam w ogródku, ale dalej kopię, bo ja mam e, poważne plany, ale kiedy ja ich zrealizuję, to ja nie wiem. Dałam sobie na nie rok, więc w tym, e, przez rok muszę to wszystko zrobić. Przy moich dochodach. Jestem jeszcze sama na przykład, no to niezależna od nikogo, więc przy moich dochodach obecnych to ja muszę niestety dobrze główkować. W tym kraju nie ma innej opcji. Robisz, jak już się dasz wrobić w jakieś yy, roboty ciężkie, to już całe życie tak idzie za tobą. Także weź od początku, nie daj się wrobić w żadne ciężkie prace. Bądź mądrzejszy. Mądrzejszy dalej zajedzie. Nawet, nawet u lekarza dalej zajedzie, bo biorą kasę, a zdrowsi są od nas. A tobie wciąż pod górkę, pod górkę, pod górkę i pod górkę. Tak? Więc y, nie ma co ryzykować, tylko Wygodnie się ustawić. W równym szeregu, tam gdzie najwięcej dają. Nie przechodzić na te niższe poziomy. Bo tych niższych poziomów nie da się. To jest nasza ciężka praca na niższym poziomie. Lepiej spadać z wyższego poziomu niż z niskiego. No tak. Ojejki, jejki, jejki, jejki. Także y, nie wiem, czy mnie słychać, ale ja tak trochę ciszej mówię, bo ja już mam tak. Ja nie lubię krzyczeć, ani nie lubię hałasów, więc krzyków. Więc jak ja wychodzę, a tamci wrzeszczą, to ja znikam. Bo oni wiedzą, że muszą nam, nad nami panować. A my nie możemy sobie dać, żeby <laughs> nad nami panowali, tak? Każdy ma własne życie, niech się kontroluje. A jak się nie kontroluje, to z nim coś nie gra, nie? Dobra. Nie mam nic do gadania do, porządnego. Zawsze mi ktoś wszystkie moje myśli sprzątnie spod nosa. Ale tacy dzisiaj mamy tacy, taki, taki naród, że lubi żerować na czyimś nieszczęściu. Hej, dobra, jedziemy i bye bye, do zobaczenia później.